Dzień dobry, witam Państwa na podsumowaniu dnia. Przejdziemy szybko do przeglądu instrumentów. Na kontraktach na indeks S&P 500 z tego lokalnego szczytu mieliśmy spadki. Dotarliśmy, to znaczy przebiliśmy w trakcie dzisiejszej sesji poziom 2048, w związku z tym otworzyła się droga do wsparcia w rejonie między 2035 a 2037. Popatrzmy na to bardziej krótkoterminowo na świecach 15-minutowych. Widzimy tutaj, mamy tutaj te liczne wsparcia. Myślę, że próba przełamania tych wsparć z marszu się nie uda i w efekcie dojdzie do już, myślę, tylko korekcyjnego odbicia, na przykład znoszącego 38% całego ruchu spadkowego z tego szczytu. Po zakończonym odbiciu w dalszej perspektywie kolejny ruch w dół. Przebicie wsparcia w rejonie 2035-37 powinno otworzyć drogę <clears throat> do przeceny. I teraz popatrzmy na wykres 4-godzinny. Do przeceny w rejon gdzieś około 2000 punktów. Ewentualnie w trochę bardziej optymistycznym scenariuszu spadki zakończą się na wyższym poziomie gdzieś w okolicach 2015-2020. Teraz przejdźmy do sytuacji na wykresie kontraktów na DAX. Tu z kolei <clears throat> spadki na wykresie S&P 500, jak można łatwo się domyśleć, przekładają się na spadki na DAX-ie, ale również spadki na DAX-ie pogłębione są przez <clears throat> wzrosty na wykresie euro-dolara. Więc wygląda na to, że w tej perspektywie krótkoterminowej możemy pogłębić ten ostatni dołek i wtedy z tego ostatniego szczytu może się pojawić duża pięciofalowa struktura, po której można będzie oczekiwać na jakieś odbicie i potem jeszcze kolejną falę spadków. Także tutaj na DAX-ie sytuacja nie wygląda zbyt szczególnie dobrze. Polski rynek. <clears throat> Przekroczyliśmy tutaj wsparcie na poziomie 1900 punktów. Kolejne wsparcie znajduje się na poziomie 1880. Prawdopodobnie gdzieś tutaj może się zakończyć ta fala spadkowa, potem dojdzie do jakiegoś odbicia. W dalszej perspektywie możliwy kolejny ruch w dół. Generalnie z tego szczytu możemy zobaczyć jakąś dużą spadkową trójkę. I potem rynek może wrócić do wzrostów. Euro-dolar. Na wykresie euro-dolara mamy sytuację taką, <clears throat> że mieliśmy dzisiaj rano nieudaną próbę przełamania bardzo ważnego oporu. Przejdźmy tutaj może na wykres w układzie świec dziennych. O tak to właśnie wyglądało. Poranna prognoza zakładała, że możemy zaatakować opór między 1,1450 a 1,1483. Osiągnęliśmy szczyt na poziomie 1,1453 i potem żeśmy mieli dosyć gwałtowne cofnięcie. Oczywiście na wykresie dziennym Nie wygląda to zbyt dramatycznie, bo ten ruch nie był tutaj na tym wykresie duży, ale jeżeli teraz przejdziemy na wykres w układzie świec krótkoterminowych, przejdźmy na świece godzinne na przykład, może nie godzinne, może 15-minutowe, to mieliśmy właśnie tutaj ten pierwszy silny ruch w dół. Gdybyśmy przeanalizowali strukturę fal z tego szczytu do tego dołka, to widzieliśmy tutaj pięciofalową strukturę. Potem mamy odbicie, cofnięcie, odbicie. Z tego szczytu doszło do kolejnej fali spadkowej. Potem obronione zostało wsparcie na poziomie 1.1340 i tutaj w rejonie właśnie tutaj tych wsparć można było rozważać dwa scenariusze. Pierwszy to jest pierwsza próba przełamania wsparcia się nie uda, dojdzie do odbicia i potem po odbiciu, które się zakończy poniżej poziomu 1.1365, rynek może ponownie zacząć spadać i może wtedy dojść do przełamania wsparcia na poziomie 1.1330, 1.1340. Natomiast drugi scenariusz zakładał, że odbicie będzie mocniejsze i po przełamaniu poziomu 1.1365 za pomocą tutaj tej żółtej linii zaznaczony scenariusz, że możemy mieć poważniejsze odbicie, które może wrócić do oporów na 1.14, 1.1410, a potem w dalszej perspektywie, no tutaj weźmy może już to, co zaktualizujmy, wyrzućmy tutaj tą linię i te dwie również, one już są w tej chwili nieistotne. W tej perspektywie krótkoterminowej mamy tutaj te opory, więc próba przełamania tych oporów nie powinna się udać. Powinniśmy mieć cofnięcie jakieś korekcyjne, natomiast potem w dłuższej perspektywie, biorąc pod uwagę to, że mamy tutaj jedną silną falę wzrostową, po korekcie możemy mieć kolejny ruch do góry. I ten kolejny ruch do góry może nas doprowadzić tutaj na te dwa ostatnie tutaj opory. W dłuższej perspektywie, jeśli popatrzymy, próba przełamania tych oporów 1.1450, 1.1480, znowu wracamy na wykres dzienny. Znowu się to może nie udać i w efekcie możemy mieć poważniejszą cofkę w postaci fali B, która mogłaby potrwać wiele sesji, gdzieś może nawet tydzień, dwa. Teraz przejdźmy do sytuacji na wykresie dolara do złotego. Na wykresie dolara do złotego sytuacja jest taka, przejdźmy na wykres dzienny. Mamy dosyć spory ruch do góry. Ja tutaj zacząłem zmieniać scenariusz, może tutaj wyrzucę te liczby. Jeżeli mamy tutaj już naruszone wsparcie, naruszony opór na poziomie 3,77 i to jest ryzyko takie, że możemy już teraz cofnąć się tylko bez nowego dołka i potem rynek rozpocznie dalsze wzrosty. Ewentualnie drugi scenariusz to jednak mimo tego, że ostatnio mamy słabszą naszą złotówkę w relacji do innych walut, to zrobimy jeszcze ostatkiem sił kolejny dołek i z tego kolejnego dołka, niewielkie pogłębienie dołka z piątku sprzed tygodnia dojdzie do poważniejszego odbicia, ale i tak w długiej perspektywie jeszcze czeka nas kolejny ruch w dół, no bo to wynika bezpośrednio z tego, co tutaj jest wyrysowane na wykresie euro-dolara. Jeśli mamy mieć jeszcze w perspektywie powiedzmy miesiąca, dwóch 3 atak na szczyt z 2015 roku na poziomie 1,17, no to również kurs dolara do złotego może pójść na niższe poziomy. Teraz przejdźmy do sytuacji na wykresie eurozłotówki. Tu na wykresie eurozłotówki przejdziemy na wykres w układzie świec dziennych. Odbicie jest bardzo duże, więc może się tutaj zdarzyć tak, że po prostu to odbicie, które tutaj widzimy, już rozpoczyna jakiś poważniejszy ruch w górę. Jeśli przyjdzie jakieś cofnięcie, to już tylko korekcyjne i potem dalsze tutaj wzrosty. Złoto. Na wykresie cen złota <clears throat> doszło do przekroczenia tego lokalnego szczytu. I jeśli na wykresie euro-dolara mamy mieć atak na 1,1450, 1,1480, to potem w dalszej perspektywie, gdy euro-dolar zawróci na południe, tutaj również na złocie powinniśmy mieć przesilenie zwrot. Mamy bardzo silny opór na poziomie 1247 i silny opór na poziomie 1242. Po nieudanej próbie przełamania tych tutaj ważnych oporów, gdy rynek będzie schodzić w dół, gdy przebijemy tutaj ten lokalny szczyt, zaraz zobaczymy, na jakim poziomie jest tutaj ta linia, korpusy świec, to jest poziom gdzieś około 1234. Gdy to zostanie przebite, wtedy otwiera się droga do spadków do poziomu 1211, to już byłby przyszły tydzień. Jeżeli potem w dłuższej perspektywie 1211 pada, no to wtedy otwiera się droga na 1180. Tu jest silne długoterminowe wsparcie. No i zobaczmy teraz, jak wygląda sytuacja na wykresie cen ropy. A więc na wykresie ropy sytuację mamy taką, że z tego dołka doszło do silnego odbicia. Dzisiaj rano oczekiwałem tego, że po zakończonej fali A powinniśmy wejść w korekcyjną falę B. Cofnięcie jest duże, w związku z tym można już powiedzieć z dużym prawdopodobieństwem, że po prostu jesteśmy w fali B, a potem w dłuższej perspektywie po zakończonej fali B, na przykład mogłaby znieść od 50 do 62% całego ruchu wzrostowego. Po zakończonej fali B możemy mieć jeszcze jeden szczyt w postaci fali C i potem w dłuższej perspektywie, gdy rynek będzie spadać poniżej szczytu fali A, mamy już tutaj korpusy, więc można to wykorzystać potem do wyznaczenia miejsca, gdzie pojawi się sygnał sprzedaży. Po takiej dużej wzrostowej trójce rynek może ponownie wrócić na ostatni dołek. Po przebiciu tego dołka mielibyśmy otwartą drogę do ważnego wsparcia w rejonie około 34 dolarów. W takim razie to wszystko. Dziękuję za uwagę i zapraszam na dzisiejsze szkolenie o godzinie 18. Mamy najczęstsze błędy inwestorów, jak się przed nimi ustrzec. Także zapraszam i do usłyszenia. Zapisy oczywiście na stronie news.globtrex.com.